Z kątami to pewnik egzaminu ósmoklasisty. Posłuchajcie, jak je rozwiązać. Jaką miarę ma kąt A E C? No to słuchajcie, w równoległoboku suma miar kątów przy jednym boku to sto osiemdziesiąt stopni. Czyli jeżeli tutaj mamy sto sześć, to tutaj mamy sto osiemdziesiąt minus sto sześć, czyli tutaj mamy siedemdziesiąt cztery stopnie. No to jeżeli tutaj jest siedemdziesiąt cztery, to tutaj też będzie siedemdziesiąt cztery. I my wiemy, że trójkąt A E D jest równoramienny. Tak, równoramienny, czyli tutaj też będzie siedemdziesiąt cztery stopnie. I teraz suma miar kątów w trójkącie to sto osiemdziesiąt, więc tu mamy sto osiemdziesiąt minus siedemdziesiąt cztery minus siedemdziesiąt cztery, czyli to będzie sto osiemdziesiąt minus sto czterdzieści osiem, czyli tutaj będą dwadzieścia dwa stopnie czy trzydzieści dwa stopnie? trzydzieści dwa, no bo sto czterdzieści osiem plus trzydzieści dwa to byłoby sto osiemdziesiąt. No to teraz tutaj mamy kąty przyległe, czyli tu będzie sto osiemdziesiąt minus te trzydzieści dwa stopnie stąd, czyli mamy ile stopni? sto czterdzieści osiem tutaj i A E C to sto czterdzieści osiem. A pamiętajcie, piszcie do mnie na I G i wyślę Wam takie super wzory na egzamin ósmoklasisty, tak, takie notatki.